Cześć, cześć moi drodzy, dzień dobry, witam bardzo serdecznie już w drugim odcinku naszych zdrapmasów. Dzisiaj mamy drugi grudzień, piąteczek, także spróbujemy szczęścia ze zdrapkami dzisiejszymi. Wczoraj nie wyszło tak fajnie, jakby się chciało, no ale mam nadzieję, że tutaj dzisiaj zdrapki nam bardziej dopiszą. Także tutaj mamy kalendarz na dzisiaj, dwójeczkę, numer kalendarza, także tak troszeczkę tematycznie i zdrapki, które są w kopercie, także za chwileczkę do nich przejdziemy. Na początek zajmiemy się tutaj naszymi kalendarzami. Zaczniemy od kalendarza z Milki, od Milki. Dwójeczkę mamy tutaj. Także zobaczmy, co tutaj dzisiaj mamy. I mamy taką fajną czekoladkę w kształcie motocyklu. Także, czy też może sani, może bardziej chyba sanie. Także mamy taką czekoladkę, za chwileczkę będzie ona zjedzona. Jeśli chodzi o kalendarz z luksusowymi markami, to już tutaj może o pudełeczko wyjąłem. Mamy dwójeczkę, zobaczmy, co tutaj mamy. Pod dwójeczką, o, i również mamy jakiś taki duży produkt. Acqua di Gio Armani, siedemdziesiąt pięć mililitrów. I tutaj mamy żel pod prysznic, ciało i włosy. Taki sam produkt miałem w zeszłym roku, bardzo, bardzo ładnie pachnie. Jeśli chodzi o skórę, to jeśli o mnie chodzi, to nie miałem żadnych problemów, bo zazwyczaj właśnie takie żele, żele zapachowe wywołują alergię, ale jeśli o mnie chodzi, to nie miałem żadnych problemów. Także tutaj mamy siedemdziesiąt pięć mililitrów. Z tego co kojarzę, oryginalny produkt to dwieście mililitrów i kosztuje on wówczas, wówczas czterdzieści pięć euro, także tutaj w przeliczeniu na, w przeliczeniu na tą objętość to wychodzi gdzieś około dwudziestu euro, także naprawdę bardzo, bardzo fajny produkt. I również taki produkt możemy zabrać do bagażu podręcznego, do samolotu, także bardzo fajna opcja. Teraz przejdziemy sobie do naszych kalendarzy. Tutaj mamy kalendarz polski, belgijski. Może tutaj zaczniemy od polskiego. Zobaczmy, szukamy tutaj gwiazdeczki.
To już ciuteczkę przybliżę. Ten kalendarz mam z numerem trzecim. Także zobaczmy, czy będzie tutaj pod dwójeczką gwiazda. No niestety nie, mamy tutaj skarpetę za dziesięć złotych. Także tutaj w dalszym ciągu wygranej nie mamy. Teraz zobaczmy do kalendarza belgijskiego. Dwójeczkę mamy tutaj. I tutaj mamy narciarza. Narciarza mamy tutaj za dwieście pięćdziesiąt euro. Ale oczywiście takich narciarzy potrzebujemy tutaj sześć. Także mamy jednego z sześciu. Także to by było wszystko, jeśli chodzi o kalendarze. Teraz przechodzimy do naszych zdrapek na dzisiejszy odcinek. Także mamy również kalendarz, który będzie zdrapany cały. I tutaj mamy zdrapki. Zdrapki polskie mamy tak: szmaragdowy za piątkę, krzyżóweczka za trójkę. I jeszcze mam tutaj pensyjkę i uśmiechnij się. Po stronie belgijskiej mamy Winter Magic za piątkę, bingo choinka za trójkę, Winter Magic za dwójkę i Super dwadzieścia. Także tutaj mamy zdrapki za dwanaście euro, a zdrapki polskie mamy za dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Krzyżóweczka. Tutaj już mamy, moi drodzy, pewniaka. Mamy tutaj, mamy tutaj trzy wyrazy: Ewa, Set i Laos. Także już mamy na pewno trójeczkę i jeszcze trzy literki do odsłonięcia, także może będzie coś więcej. Także fajnie, że już jest jakaś wygrana. Także może zaczniemy tutaj od zdrapek polskich. Zaczynamy od zdrapki Uśmiechnij się. Tutaj szukamy trzech takich samych symboli. Mamy tak: ananasa, drinka, kapelusz, klapek, drink po raz drugi i klapek po raz drugi. Także ta zdrapka niestety przegrana. Teraz może dokończymy naszą krzyżówkę. Nie, jeszcze zdrapiemy sobie pensję za dwójeczkę. Zdrapka z numerem czterdzieści osiem. Szukamy jedynki, trzydzieści cztery i oczywiście dwa razy napis pensja. Mamy tak dziewiątkę, trzydzieści pięć blisko, pierwszy raz napis pensja, trzydzieści trzy również obok. Tutaj jeszcze mamy trójeczkę i dwadzieścia dziewięć. Także ta zdrapka również niestety przegrana. Także teraz przechodzimy do naszego pewniaka. Krzyżóweczka z, z numerem dziewięćdziesiąt cztery. Mamy już trzy wyrazy, także mamy już tutaj trzy złote. Teraz mamy J i mamy tak szyja, To wszystko, tylko jeden raz mieliśmy literkę J. Teraz mamy literkę M i mamy tak ojczym. Hmm. I literkę M również mieliśmy tylko jeden raz. Zobaczmy ostatnią literkę. Mamy literkę U. Mamy tak futbol, wyrzutnia i to wszystko. Także no niestety więcej wyrazów tutaj nie mamy, także zostajemy tutaj z trójeczką. Zobaczmy literki kontrolne. Mamy Q. No jeśli chodzi o tą krzyżówkę, to nie pamiętam, także jeżeli się nie zgadza, to oczywiście dajcie mi znać w komentarzu. Także mamy tutaj trójeczkę. Teraz przechodzimy do zdrapki szmaragdowy. I tutaj co? Szukamy szmaragdów. Niedawno temu udało mi się znaleźć aż dwa. I oczywiście nasze wygrywające liczby. Mamy tutaj trzydzieści trzy, szesnaście, dwanaście, trzy. No i oczywiście jeszcze szukamy tych szmaragdów. Mamy tak czwóreczkę, trzydzieści pięć i mamy szmaragd, ale super. Także te szmaragdy mnie tutaj lubią. Mamy jeszcze trzynaście, dziewiętnaście, tych liczb nie było. W kolejnym rządku mamy dwadzieścia siedem, dziewiątkę, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery bliziutko i na końcu czternastka. Tutaj już kolejnego rządku nie ma, także mamy tutaj jeden szmaragd i zobaczmy, ile on jest tutaj wart. Mamy piąteczkę, także mamy tutaj zwrocik, bardzo fajnie. Jeśli chodzi o literki kontrolne, to mamy Q, również Q, także tak jak krzyżówka. Także mamy kolejną zdrapkę wygraną, super. Teraz przechodzimy do kalendarza z numerem drugim. Czy znajdziemy tutaj gwiazdeczkę? Na początek mamy tak szyszki, dwójeczka, dzwonek, trójeczka, aniołek, czwórka, bęben, piątka, rękawica, szóstka, skrzat, siódemka, trąbka, ósemka, lizak, dziewiątka, ciuchcia, dziesiątka, stroik, jedenastka, bałwanek. Tutaj może przesuniemy.
Drapiemy dalej, teraz mamy dwunastkę. Czy ukaże nam się ta gwiazdka? Mamy tak kożuch, łyżwa, choinka. No szkoda, że choinki nie szukamy tutaj. Piętnastka, kartka. Następnie mamy tutaj kulę, siedemnastka, kominek, osiemnastka, świeca, dziewiętnastka, sople, dwudziestka, skarpeta, dwadzieścia jeden, piernik, dwadzieścia dwa, czapka, dwadzieścia trzy, sanie i dwadzieścia cztery, renifer. Także niestety nie udało się nam znaleźć gwiazdki, ale jeszcze mamy tutaj bonusy. Także tutaj szukamy trzy takie same kwoty. Zobaczmy. Mamy tak trzysta, sto pięćdziesiąt, trzydzieści. O, trzydzieści po raz drugi, sto pięćdziesiąt po raz drugi. No i niestety pięćdziesiąt. Także niestety tutaj puściutko, chyba że jeszcze tutaj znajdziemy głowę Mikołaja. Zobaczmy, czy będzie tutaj dzisiaj głowa. Tylko gdzie ona? No tak, <laughs> literki już zdrapałem. Tutaj mamy dzisiaj konika. No i literki niestety różne. Także niestety dwójeczka, kalendarz przegrany. No i teraz przechodzimy do zdrapek belgijskich. Tutaj nie mamy już żadnego pewniaka. Zaczniemy od zdrapek najtańszych. Super dwadzieścia. Także zobaczmy, tutaj mamy wygrywającą liczbę, szukamy czwóreczki. Także zobaczmy, czy będzie czwóreczka tutaj. Mamy tak jedynkę, dwójkę i trójkę. Także no niestety zdrapka przegrana. Tutaj mieliśmy takie kwoty. Teraz drapiemy Winter Magic za dwójeczkę. Szukamy trzech takich samych symboli i tutaj wygrywamy zgodnie z legendą. Mamy tak płomień. No i tutaj już mamy choinkę z, z gwiazdką, czy też płatek śniegu. Gra numer dwa. Mamy płatek śniegu powiedzmy, no ale już nam dali tutaj choinkę z rękawicą, także pusto. I gra trzecia, mamy łyżwę, drugą łyżwę, także gramy tutaj o pięćdziesiąt i dali nam tutaj choinkę, także niestety ta zdrapka również przegrana. Teraz może zrobimy sobie zdrapkę za piąteczkę. Te same zasady, tylko więcej gier.
Także zobaczmy, bo coś te zdrapki belgijskie słabo, słabo. Tutaj mamy gwiazdki, o, gwiazdki po raz drugi i tutaj mamy fajną wygraną dwa tysiące dwadzieścia trzy euro. No ale niestety rękawica nam tutaj pokrzyżowała plany. Tutaj mamy tak, rękawice, rękawica po raz drugi, tutaj gramy o piętnaście euro. No ale niestety mamy tutaj narciarza. Trójeczka, mamy bałwana z płatkiem śniegu, jeszcze narciarz, także tutaj pusto. Czwóreczka, mamy narciarza z choinką i z gwiazdkami. Piątka, mamy płatek śniegu. Płatek śniegu, także gramy o dyszkę. No i niestety nawet dyszki nam tutaj nie udało się ugrać. I szósteczka, mamy choinkę. Choinka po raz drugi. No i niestety gwiazdki, także nawet zwrociku tutaj nam nie dali. E, także no słabiutko, zdrapki belgijskie, ale jeszcze mamy tutaj choineczkę. Na zdrapmasy zakupiłem. Na zdrapmasy zakupiłem jedną sztukę, także dzisiaj tylko będzie ta zdrapka. Z tego względu, że jest ona troszeczkę czasochłonna, także nie chcę tutaj zbyt długo drapać. trzydzieści siedem jeszcze tutaj mamy. Tutaj będę drapał po dwie liczby. Mamy tak czterdzieści sześć, dwadzieścia sześć. Kolejny rządek dwadzieścia dwa, czterdzieści osiem. Następnie mamy tak pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt pięć. Następnie mamy czwóreczkę, siódemkę. Także fajnie, że takie niższe liczby tutaj mamy. trzydzieści, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt siedem. pięćdziesiąt siedem mam tutaj, trzydzieści sześć mam tutaj. Kolejne liczby siedemnaście, trzydzieści jeden, siedemnaście tutaj mamy za dwadzieścia pięć euro. Teraz mamy tak dziesiątkę, piętnastkę, piętnastka tutaj, dziesiątka tutaj.
Tutaj już jest koniec, ale jeszcze mamy tutaj poniżej. Mam tutaj dwójeczkę i jedynkę, także mamy tutaj, moi drodzy, zwrocik, fajnie. No już więcej tutaj nie uda nam się wygrać, bo sześć euro nie możemy wygrać, no ale dodrapiemy do końca. Teraz mamy czternastkę, czterdzieści pięć i ostatnie liczby. Mamy tutaj pięćdziesiąt i dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery mamy tutaj, pięćdziesiąt mamy tutaj, także super. Cieszę się, że tutaj chociaż zwrocik udało nam się trafić, wygrać. Także mamy tutaj trójeczkę, trzy euro na zdrapce belgijskiej. Także niestety duży minus po stronie belgijskiej. Tutaj mamy pozostałe zdrapki. Te zdrapeczki niestety przegrane. Jeśli chodzi o Polskę, no to tutaj lepiej nam się Polska spisała. Troszeczkę więcej udało nam się wygrać. Tutaj mamy kalendarzyk. No i tutaj mamy dwie wygrane. Także mamy tutaj trzy złote, pięć złotych, czyli mamy ósemeczkę. Także drugi odcinek jest troszeczkę lepszy niż wczoraj, także mam nadzieję, że teraz będzie coraz lepiej. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, to zostawiajcie łapeczki w górze pod filmikiem, e, subskrypcję. Kolejny odcinek ukaże się w, w niedzielę i będą drapane zdrapki z koperty trzeciej i czwartej. Także bardzo Was serdecznie zapraszam. Trzymajcie się do niedzieli. Pa, pa.